Witam serdecznie, Rzymianin22. Zapraszam na przegląd nowych opcji w OMSI 2. Jest ich kilka. Pierwsza zakładka General i tutaj z tego, co się orientuję, dodana została tylko jedna opcja. Bardzo ciekawa. Maintenance Condition. I tutaj mamy kilka opcji do wyboru. Ja już to sprawdziłem, mianowicie wybrałem sobie Very Bad Maintenance i tutaj najeżdżając na to mamy opis. Chodzi tutaj o quality, tutaj nie można tego w ten sposób, quality of the bus, także nie można tego dosłownie przetłumaczyć, ale chodzi o sprawność mechaniczną naszego pojazdu. I jeżeli właśnie wybierzecie sobie tak jak ja, wybrałem sobie autobus, postawiłem go na zajezdni i był problem przez chwilę z jego odpaleniem, a następnie mrugała przez dłuższy czas kontrolka ABS-u. Nie wiem, co by się działo dalej, po prostu zrobiłem taki szybki eksperyment. Prawdopodobnie jak wcześniej na gameplayach jeszcze przed premierą, no, będą się jakieś zdarzenia losowe wydarzać, na przykład kierunkowskaz, tak jak był pokazane, kierunkowskaz nie mruga prawidłowo, tylko przyspieszony albo wolniej. Także taka tutaj ciekawostka została dodana. No tak jak mówiłem, nie widzę tutaj, żeby były jakieś nowe opcje w tej pierwszej zakładce. Druga zakładka, Graphics. Tu właściwie również nic takiego nie widzę, żeby zostało dodane. Zaawansowana grafika również po staremu, nic się nie zmieniło. Zakładka dźwięk. No tutaj dodane zostały opcje dźwięki pojazdów AI, Vehicles, dokładnie tak to się tutaj nazywa. Dodatkowo Reverb Effects, to jest efekty dźwięków takie na przykład podczas przejazdu pod wiaduktem, powiedzmy kolejowym, albo w tunelu. Ten dźwięk będzie się nam inaczej rozchodził w głośnikach. Także to są dwie nowe opcje z tego, co tutaj zauważam. Następnie kolejna rzecz.
Tutaj chyba to było, bo to jest station, tu chodzi o przystanki, także tutaj również nic nowego. Keyboard, no tu w ogóle jest zupełna zmiana, ponieważ zostały podporządkowane opcje pod takie tutaj literki G i później mamy skrót View na przykład, następnie G Editor, no także tutaj jest mnóstwo zmian. No poza tym na przykład ja musiałem sobie poszukać, chwilkę mi to zajęło, bo miałem powiedzmy skrót grzejniki w tłumaczeniu polskim. Tutaj się to nazywa Heater Blower on off i tak jak miałem w OMSI 1 Ctrl plus G, tak tutaj również przypisałem sobie. No także reszty jeszcze nie dokładałem tych ustawień, na przykład otwieranie trzecich drzwi, ale myślę, że zapewne będzie ten sam skrót KY bus door front 3. No, najczęściej występuje pod tym numerem 3 właśnie. Game Controller. Tutaj jest najwięcej zmian i to przede wszystkim dobra wiadomość dla tych, którzy posiadają kierownicę. Jak widzicie, nawet już macie domyślne konfiguracje i domyślne nazwy. Na przykład pojawia się Logitech G25, Logitech Momo Racing, bardzo znane ten kierownicę. Także jest to dobra wiadomość i łatwo jest tutaj, z tego co czytałem już wypowiedzi niektórych, skonfigurować te ustawienia właśnie dla posiadaczy kierownicy. Addons tutaj się nic nie zmieniło, także nawet nie ma co zaglądać. No takie są tutaj zmiany w opcjach. Mam nadzieję, że niczego nie przegapiłem, a jeśli tak, coś rzeczywiście doszło i nie zauważyłem tego, no to napiszcie po prostu. Myślę, że jednak wszystko zawarłem tutaj w tej mojej wypowiedzi. Także z mojej strony to by było na tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.